Kurde się tam nie zmieszczę.
Ale po prostu
Wielki Brat nie zabronił mieszkańcom domu gry w karty. Sami między sobą ustalili, że ten, kto przegra, będzie musiał wykonać polecenie grupy.
Ja przynajmniej to tak zrozumiałam, nie? Ale karty dlaczego nie? Ej, pogramy sobie w karta, zaraz Wielki Brat za karę 3 godziny na dworze.
I ciągle to pogrywał, no.
Co teraz?
Ja. Tylko muszę pomyśleć.
Waniasa.
A wezmę. Nie, nie, nie.
Weź to Gośka, ale ty wiesz co?
Już mam atut w kieszeni.
No, lepiej dla niego.
Cześć, się przyszedł teraz jej kolej.
Co teraz?
No już skończyłam.
Co teraz? Siódemka?
Teraz jest <laughs> spokojnie.
Teraz ja, tak?
Ty, to już się kończy, to jest rozgrywka.
Zaraz.
Bo szybko.
To jest wielki finał.
Ciągnęło i ciągnęło.
Dobrze, nie.
Dam ci siodło! Dawaj jakieś siodło!
Dawaj, derkę.
Tam z powrotem.
Ale czekaj, zaczynamy od...
Dobra, ja ci tłumaczę. Słuchaj. Ty jesteś małym...
Ale ty nie lubisz jazdy konnej, nie lubisz!
Ty nie jesteś koniem wyścigowym, jesteś koszykiem.
Nie, czekaj, może ja cię jednak podniosę, wskakuj.
Do ściany.
Ale Nie.
Z powrotem. Monika, Do ściany z powrotem i tam na zofę musisz przez...
No. Nie, do ściany i z powrotem. Siadaj. A ja co? A potem mnie pod...
Big Brother, dzień trzeci. Wielki Brat nie zrobił dziś pobudki. Pierwsza wstała Manuela.
Ale ładne słoneczko.
To jeden z bardzo rzadkich momentów w domu Wielkiego Brata, aby prawie cały dom mieć tylko dla siebie.
Co się zacznie?
Gnój?
Co się zacznie?
W ogóle, wiesz, myślę, że może się zdarzyć, że zrobicie parę punktów na wyjeździe.
Nie wytrzymuję.
Potwierdzi zasady.
Więc jakby tu był mój brat klubowy Jacek, to mówię wszystkim, bo by miał ciężki.
Tak?
No ale będziesz próbował?
On normalnie przecież jak gra, to
Będziesz próbował?
Nie, ja narzeczoną kocham.
Aha.
Słuchaj, już raz nawywijałem, czekałem po rozwodzie, z tym już mi się nie chce. Całe życie tak wywijałem.
No co z nim jest? Gadaj.
Ja też tak stówkę mogę skreślić.
Stówę?
Ale tak to dawno temu było, że...
Wolno tam jeszcze do waszego gangu.
A jaki masz motor?
Ja mam teraz stówkę GS to takiego z Mad Maxa. Oryginalny sprzęt akurat. A na filmie tam był XX, nie? Ten XX ma 164 konie.
To możesz jechać, nie?
Przy 200 kg wagi to w niecałe 3 sekundy ma stówę, nie? Na pierwszym biegu paka 20.
Najpierw ze swoim kamerzystą.
Już trzeciego dnia wszyscy zatęsknili do swoich bliskich. Ale Manuela znalazła sposób, żeby skontaktować się z rodziną. Własnoręcznie wykonała telefon komórkowy.
Co?
Dla kogo byś chciała zrobić tą reklamę telefoniczną?
Nie wiem, tak może wygryzę se małysza, nie?
Masz dorosłą żonę.
Jutro robimy skocznie.
Zrzucimy cię z dachu i będziesz leciała.
Mówiłam zostawić te kartony, byśmy sobie narty porobili.
Zasłonię deski.
Ej, słuchajcie, nie, bo generalnie nie mamy kontaktu niby ze światem zewnętrznym, ale możemy sobie zrobić taki kontakt, nie? Więc na przykład ja się schowam pod stołem, będę udawać czyjąś mamę, nie?
Dobrze, no to dawaj.
W którym uchu mi brzęczy? Szybko.
Prawym.
Lewym.
Twoja nowina.
Więc dzwonisz.
Dzwonisz?
Zobaczymy, co to za nowina.
Uważaj na antenę.
Czekaj, gdzie mogę przyciskać tu?
To znaczy tu masz guzik.
Ale ty musisz, dobrze, ale ty musisz odgłosy robić, nie? Bo wiesz, jak się przyciska, to robi ti, ti, ti. No.
Pip, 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 pip.
Masz po stół.
A pod stół to gdzie?
No ja...
Tylko nie rób pół.
Nie, tam nigdzie nie wchodzę.
Potem do świętego Piotra dawaj.
Potem, nie, ja tam nigdzie nie wchodzę, nie? Potem będzie siedział Klaudiusz z takimi oczami, nie?
Kamienna twarz zachowana będzie.
Każdy będzie to zrobiło.
No, ale możecie porozmawiać, no macie tą jedyną szansę.
Każdy nie się
A gdzie tam? Jak już mamy telefon, to możemy w każdej chwili.
Mamy telefon.
Tak, to już wiesz. Może chcesz parę słów powiedzieć do wielkiego brata?
No. Wypadł mi przycisk.
Już się nie połączysz z mamą.
Nie, połączę się, to był redial.
A to zero wypadło. Mama?
Nie palę, nie. Nie palę, myję się w ubraniu, odchudzam się i nie piję piwa. A na mężczyzn w ogóle nie zwracam uwagi.
Oczywiście.
No
Jeszcze mi nie odbiło, z kamerami nie gada.
Tato! Tato! Te kolegi tutaj, nie? To normalnie kurna jak koleżanki. Nic, kompletnie. Monika!
No, też dzisiaj śliczna pogódka.
Ty wiesz, dlaczego on tak mówi?
Dziewczyno ratownika.
Jeżeli jesteś inteligentna, to się domyślisz, dlaczego cię tak broni.